Siemanko, to Julka. Przepraszam Was za taką nieaktywność, ale jak się skończył rok szkolny, to pojechałam na wakacje i dopiero teraz wróciłam i powracamy z Robloxem. I dajcie znać, czy chcecie więcej gier w Robloxa. Zostawiajcie łapki w górę i subiki. Ogólnie to teraz będziemy sobie grać w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Jest to teraz bardzo popularna gra i myślę, że ona jest fajna, bo tu też chodzi na przetrwanie i tak dalej. Więc no, zaczynamy. Okej. Czy to w ogóle tutaj skaczą koło mnie? Nie wiem, czy ktoś mnie tutaj rozpoznaje. Dajcie znać, czy wy graliście akurat tą grę. Dobra. Może tutaj ktoś tworzy serwer. Okej, dobra, to były na dwie osoby. Aha. O nie, jestem sama? O nie, ja nie chcę być sama. Ej, czekajcie, bo ja nie chcę być sama. A nie, dobra, jestem z jakimiś gośćmi, dobra. Tylko czy, czy pytanie, czy oni w ogóle coś będą robić? Ogólnie to ja bardziej ogarniam granie w tą grę na telefonie, więc no sprawdzimy, czy w ogóle ogarniam coś. Ten. Mm. Czekajcie, bo ja ogólnie muszę ogarnąć, jak się robię drewno. Dobra, czy się ogarnie? Nie wiem. Patrzę, jak ja mam tu shiftem może. Nie, no ja nie wiem. Dobra. Może nie będę rąbała po prostu. Trudno. Okej, spróbujmy. No jak oni... No tak, bo może, a może muszę po prostu naciskać. Dobra. Widzicie? Nie myślę. Dobra. Robimy pierwsze drewno. W sumie drzewo, o. No Jezu. O. Dobra. Na pewno wiem, że chyba F zbiera. Czekajcie. F, tak, dobra. I od razu y, roślina E. Posadzimy sobie tutaj już od razu, żeby wyrosło kolejne drzewko blisko bazy. Dobra, idziemy dorzucić do ognia. Ja z tego co wiem, to chyba F i też y, F wypuszcza. Dobra, ja bym... O, tutaj mamy... O, Jezu, to jest mega przydatne. Tutaj mamy ten y, węgiel, więc ja go dorzucę do ogniska. Już na pewno będzie rozpalone i się też chyba powiększy może trochę. Dobra. Dobra, jeszcze dosłownie brakuje ten. Dobra, spróbujmy wziąć królika jakiegoś. Albo dobra. Chodźmy po y, ten.
Po, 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 po... Jak to się... O, po wędkę. Zapomniałam, jak to się nazywa. Może mogę? I będziemy łowić ryby. Ja też... Ta gra jest ogólnie fajna, jak się gra z koleżankami, kolegami. Ja bardzo lubię grać z moimi koleżankami w tą grę. Jest bardzo fajnie. Więc no, fajnie się gra. Więc no. Czekajcie. To jest... Dobra, to jest chyba to i, i nie wiem, jak to ogólnie... Backspace. Dobra, upuść. A ja nie chcę upuścić, czekaj, bo ja nie wiem, jak się... O, noc się zbliża. Dobra, zostawmy to może... Może ja nie będę tylko łowiła. Wiem, że pierwszego dnia, bo ja też nie grałam w to tak dużo, ale wiem, że pierwszego dnia na pewno nic nie atakuje oprócz tam wilków, więc no pierwszego dnia normalnie możemy robić jakieś tam rzeczy. Ogólnie potrzebuję coś zjeść, więc chodźmy po marchewki. Po prostu będę jadła z ziemi. Dobra. Dobra. Czy to tak daleko mi załapie? Nie. Dobra. Idziemy dalej. Dobra. Jemy, jemy. O. Tutaj to odkryj. To pokazuje, jak dobrze się nie mylę, gdzie jest skrzynka. Więc no. Tam gdzieś. Dobra, to ja w dzień pójdę tam. Dobra, tutaj mamy drewno. Ja słyszę jakieś takie dziwne dźwięki ogólnie. Więc no, dobra, posadziłam kolejny ten. Dobra, idę dorzucić do ogniska tego. Mm, dobra. Ja już czekam na dzień bardzo. Ja też będę robiła drewna ogólnie. I wsadzała tutaj. Tak wiecie, za to można robić różne przedmioty. I no. No to jest też mój plan. Tutaj idziemy zrobić tu drewno, tutaj jest jakieś drzewo. Ja bardzo nie chcę trafić na żadnego wilka, bo ja ogólnie wiem, że ja mogę, nie, nie dam rady z nimi pewnie. Więc unikamy wilków, nie wdrażamy się, no chyba że będzie musiała. No to też inna sprawa. To już inna sprawa. Właśnie mi się wydaje, że chyba tam, gdzie on teraz poszedł, ten taki, nie wiem, czy widzieliście o tam, tutaj gdzie myszką, to tam jest chyba skrzynka. Ja właśnie o tą strzałkę chodziło. Cały czas mi się jakieś takie dziwne coś, nie wiem, co, co tu chodzi. Dobra, posadźmy tą roślinę. No, chodźmy zobaczyć, co tam jest, bo mnie bardzo ciekawi. Może jakaś skrzynka. Ja idę zobaczyć do damskiego. Informacje jakieś zaraz przeczytamy. Otwórz drzwi. Czy tutaj coś jest? Tak, śrubka, patrzcie to.
I ja słyszę jakieś takie strasznie dziwne dźwięki. Ja się tu tak mu ten... Tak się tu boję. O, otwórz skrzynię. Dobra, mamy skrzynię. Czyli dobrze myślałam, że, że ta strzałka była właśnie do tego, że tutaj jest skrzynia. Jezus Maria. Okej, dobra, to jest mega przydatne. Pierwszy raz mm, mam broń. To się rewolwer nazywa, jak widzę, więc fajnie, fajnie. I amunicję. Więc no, fajnie w tej grze ogólnie. Dobra, idziemy do bazy. Fajnie, że tutaj pokazuje ognisko, że jak się zgubisz w nocy, to żeby wiesz, gdzie wrócić. Myślę, że to właśnie chodziło o to, ta strzałka, już nie pamiętam, gdzie ona była, ale dobra. Ja też na pewno chyba się teraz zajmę pozbieraniem jedzenia, bo mamy mało. I po prostu no. Dobra, sprawdzałam, co ja mam, bo ja w ogóle już zapomniałam. Dobra, teraz to dajemy tutaj. Dobra, to się właśnie mieliło i mamy chyba jedną śrubkę. I w sumie, czy nasz ogień potrzebuje? Tak. Potrzebuje, więc spalamy i idziemy zbierać jedzenie, żeby każdy miał y, ten. Każdy miał co jeść. Będziemy też królikami. W ogóle ja ogólnie tych ludzi nie znam. Więc no. Yy... No. Może kiedyś zrobię coś takiego, że pogram z widzami, czyli z wami. Nie wiem, nie wiem. Co się zobaczy. Dobra, tutaj królik koło mnie stoi. Gdzie podejdziemy? Ja tak nie lubię gonić królików, jakby, jakby... Ja się boję, że ja wpadnę przy okazji na wilka. Czekajcie, mam teraz dziwną kombinację rąk. O, tam jest wilk, super. Jak, jak mi ten tam królik ucieknie, to ja tam nie biegnę. Dobra, mamy mięso. Szybko, żeby mi tu wilk nie przyszedł, bo będzie, bo będzie masakra. No. Dobra. Ja wiem na pewno, że też tego mięsa się nie je surowego. Króliczą stopę dzisiaj można zrobić. Dobra, to ja będę zabijała te króliki. Dobra, o nie, drugi dzień. Czy coś się kroi, dobra. Wrzucamy ten, a tutaj mam chyba drewno. A nie, marchewki, dobra. Dzisiaj ja nie pamiętam już. Uff, dobra, ja się boję. Noc się już zbliża, więc no, tylko ja chcę tego królika. Ja chcę tego królika. Co jest z tym królikiem? Nie, ej, bo z tym królikiem coś jest chyba nie tak. A nie, dobra, wszystko tak. Dobra, ogólnie to ja muszę coś zjeść. Mam, no i ktoś mi wyżarł wszystko. Dobra, chociaż zjem tą jedną marchewkę. Ja muszę iść koniecznie... O, tam leży mięso, wezmę je do ugotowania. Dobra, muszę bliżej podejść, oczywiście.
Dobra, wzięłam. Okej. Musimy teraz to przysmażyć. Ogólnie nie wiem, ile ten film będzie trwał, dopóki mnie coś nie zabija. Więc no trochę to może też potrwać. Dobra, mam nadzieję, że ja to zjadłam. Mam mega mało jedzenia, no ale tutaj już praktycznie wszystko jest wokół pozbierane. Więc no. Ja patrzę, jakie przedmioty możemy stworzyć, bo mi się nudzi. Okej, stare łóżko, to potrzebujemy dwadzieścia drewien. Czy to się opłaca? Ja myślę, że tak i najpierw chyba skorzystamy ogólnie z tej mapy za trzy drewna, więc ja idę zrąbać, wystarczy jedno drewno. Drzewo znaczy się i już. Wiem, że chyba trzeciego dnia przyjdzie informacja i będzie trzeba tam z kim walczyć. To tam bardzo prawdopodobne, że ja mogę zginąć, więc no. Dobra, no Jezus, niech to się rąbie. O, fajnie, mamy dzień, super. Dobra, ja wezmę sobie tą roślinkę i po prostu zaraz ją wyrzucę, ale bliżej bazy. Więc tutaj może F. I teraz roślina. Dobra, i ja idę dać to do tej maszyny. Mamy mega mało ogniska, więc teraz też no, trzeba to też zrobić. Dobra, ktoś chyba łowi ogólnie. Ej, poczekajcie. Tam są żaby! Tam są żaby. Tam są żaby. Ja się boję, że te żaby coś zrobią, dlatego wyciągnąłem siekierę, bo może można je zabić. Ej. Jezu, ma jak się wystraszyłam. Ej! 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 Ej, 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 zostaw mnie! Koleżko! Koleżko! Nie skacz za mną. Dobra, to już wiem, że lepiej nie podchodzić do żaby, bo ona zabiera życie. Jezu, ej, ale się tak wystraszyłam. Nie, dobrze, że mam dźwięki włączone, bo ja teraz będę słyszeć, kiedy idzie ta żaba. To słychać takie skakanie. Jezu, ile tu jest żab! Jezu, ja pierwszy raz widzę w tej grze żaby. Bo ja nie, przetrwa-, nie przetrwałam długo w tej grze. No. Zresztą tutaj gram pierwszy raz na komputerze, więc no. Na tym komputerze. A tak też ogólnie na swoim prywatnym komputerze gram i na telefonie. Więc no. Dobra, idziemy dorzucić. O! Ktoś przyniósł bandaż, fajnie, fajnie. Dobra, stwórzmy tą mapę, żeby wiedzieć co i jak.
Dobra, wydam na mapę i teraz ciekawe co z tą mapą. Projekt mapy. Dobra, ja mam ten projekt mapy. Tylko nie wiem, gdzie ja go mogę postawić. Tutaj, żeby się ochronić przed jakimiś tymi. Tak, ja myślę, że tutaj jest spoko miejsce. Jezus Maria, to były takie straszne dźwięki. Aha, dobra, a ja myślę, że jak dam tutaj. Ej, bo mi się wydaje, że ogólnie jestem sama teraz gram. Mi się tak ogólnie wydaje, bo skoro ja jestem sama tutaj, ja w ogóle nie widzę nikogo. Co to jest? Ej, czy widzicie, co tam jest? A może właśnie oni walczyli z tymi żabami czy coś? Ej, co to jest? Ej, nie, ja się boję tam iść, albo po prostu, żeby mnie zabiło i żebym zagrała z kimś innym, bo ja nie, o nie. Noc się zbliża, dobra, ja idę do tu, tutaj. O Jezus Maria. Nie, nie, goń mnie. Dobra, albo goń mnie w sumie. I tak się zawsze boję, jak to takie takie dźwięki. Dobra, niech mnie to już zabije, bo... Dobra, już i tak długo gram, więc myślę, że zagram... O nie, ci panowie będą teraz przychodzili chyba. Niech mnie ta żaba szybciej zabija. No szybciej. Kochana, ja nie mam czasu. No dobra, dzięki. Pominąć. Nie, ja nie chcę ożywić wszystkich, co? Ja nie chcę, ja nie chcę. Wszyscy w twojej grupie zginęli. Nie, co ja zrobiłam? Ja nie chcę grać z tym samym składem. Nie, ja nie gram. Ja, Jezu. Opuść, ja nie chcę grać sama. Dobra, i teraz wchodzimy od nowa. Musimy wyciszyć dźwięki. Dobra, jest git. Dobra, ja na pewno nie chcę grać sama, bo to było straszne. Więc no, ja dam na cztery osoby. Że ktoś przyjdzie. O, fajnie, jest druga osóbka. Fajnie jakby przyszły... No, nie zostawiajcie mnie. No, Jezus, ale, ale... Ja chcę tutaj wejść. Ja chcę tutaj wejść. Proszę. O, fajnie, weszłam. Myślę, że to będzie ostatni raz, jak gramy, bo też to trwa długo. I chwilkę pogramy oczywiście, żeby nie grać za długo. Bo żeby ten film nie trwał długo, żebyście też fajnie go oglądali, więc... No, myślę, że jeszcze chwilkę pogramy. pogramy. Okej, przetrwaj dziewięćdziesiąt dziewięć nocy. Poszukiwanie zaginionych dzieci pomogą. Tyle się dowiedzieliśmy na razie.
Jak jestem znowu sama, to ja nie ręczę za siebie. Dobra, jesteśmy w trzy, a tu one w ogóle chyba się nie ruszają. Super, spoczko. Bo mi się po prostu zlagowało. Dobra, grajmy, zróbmy tak, że po prostu rozpalmy ogień i kończymy. Jeśli chcecie drugą część, to oczywiście napiszcie w komentarzach, jak wyjdzie ten film. Nie wiem, kiedy on wyjdzie. Może dzisiaj. Więc no. Rozpalmy dosłownie ogień i po prostu będziemy kończyć odcinek, bo uwierzcie mi, długi, jak dwa długo rośliny, y, Jezus. Odcinek to się, w sensie wiem, że nikt go nie ogląda, więc no. A naprawdę uwierzcie mi, chcę bardzo, żebyście oglądali, więc no, bardzo mi zależy też na subskrypcjach, żeby trafić dużo. Moim marzeniem jest tak z dwieście subskrypcji. No wiadomo też, marzy mi się guzi-, ten srebrny przycisk YouTube'a i tak dalej, o te. Więc no, nie wiem, który jest pierwszy, czy złoty, czy srebrny, czekajcie, co tam jest? Tam jest ten, a tam to chyba dziecko jak się znajdzie. Dobra, ja i tak zaraz dead, więc no. Dobra, ja po prostu chcę pozbierać rąby ostatnie drzewo, ja będziemy kończyć, więc no. Ej, ale te żaby, to było coś takiego dziwnego i ja pierwszy raz się z tym spotkałam, także mega dziwne. Dobra, robimy. Okej, może się oprze, zanim oni to zrobią, o ile w ogóle... O, wow. Dobra, zbieramy. W ogóle czasem mam tak, że jak zrobię drzewo, to yy, nie mam tego. Yy, nie mam w ogóle czasem drewna, więc to trochę dziwne. Jezu, czemu oni nie zbierają drewna ani nic? Czy jestem sama? Nie, nie jestem sama, to gdzie oni są? Dobra, okej, nie wnikam. Nie wiem, czy one dadzą radę same grać. Jezu, ile one tu mają rzeczy. Dobra, to skończymy na tym. Myślę, że wsadzimy ostatnie po prostu te trzy drewna do ognia i będziemy kończyć, więc no. Czemu wypadasz z mojego worka? No, no, no. Więc no, idziemy dołożyć dosłownie ostatnie drewno. I dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że fajnie wam się oglądało. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subyki. I może przesyłajcie dalej mój kanał. Może zdobędę te dwieście subskrypcji. Więc pa pa!